Szanowni zebrani, myślę, że chwila to dla nas wszystkich bardzo szczególna. Dziś bowiem dokonujemy aktu uroczystego odsłonięcia, poświęcenia i przekazania tego monumentu społeczności Bierunia. Mieszkańcy Bierunia w podzięce za wielowiekową opiekę w ten sposób chcą podkreślić i uznać więzy łączące świętego Walentego z tym miejscem.
Z kultem jest niedobrze. Bardzo bym chciał, żeby jego obecność we mnie była częstsza aniżeli dotychczas.
Błogosławiony Walenty, Bogu bardzo miły święty, dziś się ku Tobie garniemy, Ciebie serdecznie prosimy.
Święty Walenty, patronie nasz, Święty Walenty, patronie nasz, módl się, módl się, módl się za nami.
Bardzo się cieszymy z tego, że mamy pomnik świętego Walentego. Dla mnie Walęcinek to jest chluba Bierunia Starego.